Ząbki24 TV. Lokalna telewizja informacyjna. Przed rozpoczęciem nowego roku szkolnego odwiedzamy dziś Centrum Nauczania Matematyki MATHRIDERS w Ząbkach przy ulicy Skorupki 41. Rozmawiamy z panem Bartoszem Wardzyńskim, prowadzącym placówki MATHRIDERS w Ząbkach i Markach. Proszę nam powiedzieć, jeśli dziecko nie lubi matematyki, co w takiej sytuacji, czy warto je zapisać do państwa?
Oczywiście, jak najbardziej. Jesteśmy w stanie zmienić podejście dziecka do tego pięknego przedmiotu. Jak? Ano pokazując mu lekcje zupełnie inne niż w szkole. Zamiast ciszy oferujemy ruch, zamiast braku pytań możliwość ich zadawania. Do tego różne atrakcje, gry, zabawy i przede wszystkim właśnie gry przeróżne na koniec zajęć to nasza recepta na sukces.
Czym różnią się zajęcia MATHRIDERS od lekcji w szkole?
Generalnie zajęcia w szkole, przynajmniej w pruskim systemie edukacji, mają przygotować człowieka do życia w państwie. Chodzi o to, aby nauczył się on wykonywać zadania według wpojonych schematów i najlepiej nie zadawał pytań. Wiadomo, najlepszy uczeń to taki, co cicho siedzi, ładnie prowadzi zeszyt i nie za bardzo zawraca głowę nauczycielom. A u nas dzieci uczymy myślenia. Chcemy, by same zadawały jak najwięcej pytań, by kreatywnie dochodziły do rozwiązań, by nauczyły się analizować dane, wykresy, statystyki i by potrafiły same wyciągać wnioski. Na koniec, żeby wiedziały, gdzie są fakty, a gdzie są fakty prasowe.
Dlaczego zajęcia grupowe są lepsze niż korepetycje?
Na tą wątpliwość odpowiem w ten sposób. Po pierwsze, gdy musimy dziecku zapewnić korepetycję, to już jest nasza jako rodziców porażka. Konieczność korepetycji oznacza bowiem problemy w szkole, niezdane sprawdziany, być może konieczność poprawki na koniec roku. Nie czekajmy na ten moment, nie dajmy dziecku dojść do tak trudnej sytuacji, zaoferujmy mu zajęcia, które pomogą mu dużo wcześniej. Po drugie, zajęcia grupowe są po prostu fajniejsze od korepetycji. W sposób oczywisty dotyczy to dzieci młodszych. Rywalizacja, różne konkursy, ruch, zabawy, wspólne dociekanie do rozwiązań, a nade wszystko gry. Jest to coś, czego żadne korepetycje nie są w stanie zapewnić. U nas na zajęciach jest dużo interakcji. Naszych podopiecznych uczymy artykułowania swoich myśli, Uczymy rozmawiania o nich z kolegami, z koleżankami, o wyszukiwać argumenty za albo przeciw. Mówiąc językiem fachowym, nasi podopieczni nabywają kompetencji miękkich. Uczą się komunikacji, uczą się pracy w zespole, uczą się podejmowania decyzji, też do pewnego stopnia nabywają umiejętności radzenia sobie w sytuacjach stresowych. Myślę, że jest to właśnie to, co odróżnia Mathriders i nasze zajęcia grupowe od korepetycji. Podsumowując, u nas nie ma zapisywania się w ciemno. Pierwsza lekcja są to zajęcia niezobowiązujące. Należy przyjść, wziąć udział, sprawdzić nas. Musimy jednakże uprzedzić, że praktycznie 100% uczniów, którzy przychodzi i bierze udział w tych zajęciach, chce się potem do nas zapisać. Także zapraszamy.
Ząbki24 TV. Lokalna telewizja informacyjna. Relacjonujemy aktualne sprawy i wydarzenia dotyczące mieszkańców i miasta Ząbki. Chcesz przekazać ważne informacje lokalnej społeczności? Skontaktuj się z nami.